Siemanko wszystkim na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku trudny vlog życiowy przeprowadzimy. Mianowicie, jak wy oglądaliście do tej pory vlog, że niby ekipa wróciła, że zgody, że to i tamto, to było, minęło. Zaraz ktoś powie, co już znowu jakieś problemy, znowu zerwanie i tam w ogóle. Powiem wam tak. Się pogodziłem z przyjacielem, bo myślałem, że się zmieni co do stosunku do swojego zachowania. Można powiedzieć, że trochę się zmienił, ale ja ze swoją dziewczyną nie założyliśmy tego. Jak ja z nim się pogodziłem, między mną a nim, no to już ja założyłem, że pierwsze było dobrze, ale już później, po jakimś czasie, po tygodniu, po dwóch, zaczęło się psuć. Więc to był dla mnie trudny okres i założyłem, że odkąd z nim się pogodziłem, to zaczęło się zamiast na lepsze się poprawiać, no to założyłem, że najgorsze. Więc postanowiłem, że koniec naszej przyjaźni znowu, bo dawałem mu szansę, dawałem mu wielokrotnie szansę, myślałem, że naprawdę się zmieni, ale tylko minimalnie pokaże, że się stara, minimalnie się pokaże, że się stara. Nie mówię, że nie, też jest plus, ale nie do końca, bo według mnie chciało mi dziewczynę odebrać. Odkąd założyłem, że coś jest nie tak, więc podezwałem to i ja prywatnie wiem, ale nie powiem tego, ja prywatnie wiem, się dowiedziałem i Już ja miałem po prostu tego wszystkiego dosyć, więc poszedłem do koleżanki i powiedziałem, jaka sytuacja, co ja mam z tym fatem robić, bo już sam nie wiedziałem, co ja mam o tym myśleć i co ja w ogóle mam z tym wszystkim zrobić. Więc koleżanka powiedziała, że w takiej przyjaźni to nie warto, dawałaś mu szansę, myślałeś, że poprawi, ale nie daje sobie w 100%, że się stara. Więc lepiej tą grę nie ciągnąć. No i nie powiem, że nie trochę bolało mnie, że myślałem, że będzie wszystko dobrze, że będzie wszystko dobrze, że znowu wszystko wróci do normy, ale niestety znowu się wszystko się jak psów wiatr poszło się walić. No. I cóż, było mi ciężko do tej pory, ale się pogodziłem z tym i no ale jest ciężko i teraz jak ten vlog życiowy nagrywam, no to mi to wszystko przypomina, jak to było i tyle. Ale podjąłem taką decyzję ze względu dla mojego dobra i dla dobra samego poczucia. I po co żyć w takim życiu, gdzie są ciągle kłamstwa i nerwy i w ogóle. Więc jak to mówię, czasem odpuścić. Wiem, że trzeba walczyć do samego końca, się nie podawać, ale przychodzi taki okres w życiu, że nawet z porażką trzeba się pogodzić, a porażka daje nam do tego, że będziemy jeszcze silniejsi i jeszcze bardziej będziemy walczyć i w naszym życiu będą tylko wygrane sytuacje, a nie przegrane. No, także tyle to byłby w tym vlogu życiowym. Jeśli wam film się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Trzymajcie się ciepło. Nała.